Cześć, witam wszystkich. Po prezentacji naszego opryskiwacza Klara sześćset piętnaście przyszła pora na coś bardziej zaawansowanego technicznie, to znaczy opryskiwacz Borys tysiąc pięćset piętnaście. Jak widać, jest to opryskiwacz półzawieszany z belką polową hydraulicznie rozkładaną. W tym wypadku mamy tutaj zamontowaną belkę o szerokości roboczej piętnastu metrów. Możemy także założyć do tego opryskiwacza belkę o szerokości osiemnastu metrów bądź też dwudziestu jeden. W ofercie mamy do dyspozycji w opryskiwaczu Borys do wykorzystania zbiorniki o pojemności tysiąc pięćset litrów, takie jak tutaj, dwa tysiące litrów, dwa i pół i trzy tysiące litrów. W naszych opryskiwaczach z belką hydraulicznie rozkładaną na hydropaku standardowo zamontowany jest sterownik o naszej nazwie, takiej, w której używamy w firmie C P siedem. Jest to sterownik, który odpowiada za sterowanie poprzez elektrozawory i blok hydrauliczny belką polową opryskiwacza. Natomiast za dopłatą możemy wyposażyć opryskiwacz w komputer, tak zwany Alfa dwieście. Komputer Alfa dwieście pozwala nam na szybkie skalibrowanie opryskiwacza, ustalenie dawki, jaką wypryskamy na dany hektar, przelicza nam także prędkość, z jaką jedziemy, czyli jest w pełni automatyczny układ odpowiadający za obsługę opryskiwacza. Standardowo też ten komputer ma dodatkowo panel hydrauliczny, który odpowiada za sterowanie belką polową. Przejdźmy teraz może do dyszla. Na dyszlu znajduje się całe centrum opryskiwacza, czyli pompy, ale może opowiem teraz o samym podczepianiu opryskiwacza do ciągnika, z którym będzie współpracował. Standardowo tutaj jest wykonywane to poprzez cięgła ciągnika. Zapinamy, jak widać tutaj, na cięgła. Jest to druga kategoria zaczepowa. Co ciekawe, dyszel ma funkcję poziomowania się, czyli tutaj jest zamontowany na sworzeń, dzięki czemu może korygować odchylenia położenia w terenu względem ciągnika. Dalej dyszel też jest tutaj złamany w celu kopiowania śladów ciągnika, czyli co to znaczy? Przy wykonywaniu nawrotów podczas przejazdów, podczas pracy koła opryskiwacza kopiują koła ciągnika. Nie ma wtedy tego zjawiska dodatkowego ugniatania zbóż czy jakichś upraw poprzez koła opryskiwacza.
Teraz opowiem o centrum, czyli całego opryskiwacza, czyli o tutaj pompach. Mamy na dyszlu zamontowane dwie pompy. Każda z pomp jest o wydajności stu czterdziestu litrów na minutę. Jest, są to pompy trzytłokowe. W całości pompy są produkowane przez nas. Co ciekawe, pompy te są połączone ze sobą za pomocą sprzęgła. Współpracują one razem ze sobą, dzięki czemu mamy większą wydajność belki polowej, ponieważ ta pompa właśnie, którą tutaj pokazuję, odpowiada za zasilenie cieczą roboczą belki polowej, a ta druga pompa odpowiada za układy mycia, mieszadła i tak dalej. Dzięki czemu przy włączonych mieszadłach w zbiorniku głównym nie ma spadków ciśnienia na, na belce polowej, więc ta praca jest opryskiwacza dużo bardziej stabilna niż przy, przy wykorzystaniu jednej pompy. Pompy są tutaj zamontowane na dyszlu za pomocą amortyzatorów gumowych, dzięki czemu tłumione są jakiekolwiek drgania. Dzięki temu pompy będą w stanie dłużej pracować bez żadnych awarii. Standardowo pompy są zasilane z, z ciągnika z, przy pomocy wałka W O M o prędkości pięćset czterdzieści obrotów na minutę. Rama w naszych opryskiwaczach w całości jest ocynkowana ogniowo, dzięki czemu zapewniona jest duża odporność na korozję. Tak samo i belka polowa jest ocynkowana ogniowo, dzięki czemu przy wykorzystaniu na przykład substancji typu R S M ta belka będzie odporna na ich działanie i nie będzie możliwości, żeby ona zardzewiała czy coś innego się z nią stało, ponieważ z zewnątrz jak i wewnątrz jest ona ocynkowana w całości. Nasza rama wykonana jest w taki sposób, by przenosić duże obciążenia. Jest wykonana z profili, także z blach, które wzmacniają odpowiednio tą konstrukcję ramową. Przy każdej z naszych ram zamontowany jest układ, który pozwala nam na regulację rozstawu kół opryskiwacza, tak żebyśmy mogli dopasować sobie rozstaw opryskiwacza pod rozstaw ciągnika, którego właśnie używamy do naszych zabiegów. Odbywa się to w ten sposób, że na głównej osi są zamontowane śruby, które popuszczamy, aby przeregulować koło. Możemy je wsunąć, wysunąć w zależności od potrzeb, jakie ma dany rolnik. Standardowo są to koła o średnicy trzydziestu dwóch cali, ale oczywiście za dopłatą możemy zamontować koła o średnicy trzydziestu sześciu cali. A rozmiar kół w tym wypadku jest dziewięć i pół na trzydzieści sześć. W celu ochrony tutaj w góry opryskiwacza i belki polowej zamontowane są błotniki wykonane z tworzywa.
Cała belka do łatwiejszego sterowania podzielona jest na pięć sekcji po trzy metry każda, czyli standardowo, jeżeli teraz większość rolników wykorzystuje właśnie siewniki do zboża o szerokości roboczej trzech metrów, w łatwy sposób możemy to włączyć, wyłączyć daną sekcję opryskiwacza. To jest najbardziej optymalny taki układ, który pozwala nam na dostosowanie szerokości roboczej belki, na przykład na krańcach pól. Na krańcach belki polowej znajdują się odbojniki zapewniające ochronę skrajnych dysz przed uszkodzeniem. Jeżeli nastąpi uderzenie krańcowej części belki o ziemię czy o jakiś kamień. Cała belka polowa wy- wykonana jest z profili wzmocnionych odpowiednimi płaskownikami w celu zwiększenia jej wytrzymałości. Jak widzimy tutaj węże, które odpowiadają za doprowadzanie cieczy roboczej do głowic, są schowane w, tutaj w ceownikach, dzięki nie, czemu nie ma możliwości ich uszkodzenia. Standardowo w naszych opryskiwaczach rozkładanych hydraulicznie zamontowane są głowice obrotowe, w które mają trzy dysze. Tutaj mamy zamontowaną dyszę antywietrzną o szczelinie zero przecinek trzy milimetra, dalej mamy żółtą o szczelinie zero przecinek dwa milimetra i czerwoną, czyli dyszę eżektorową. W prosty sposób możemy to przesterować, przekręcając daną pozycję. Każda z sekcji bocznych, czyli tutaj lancy, która jest złożona teraz, otwierana jest za pomocą siłowników, które tu znajdują się z tyłu. Na każdym z siłowników, na otwieraniu, czy na podnoszeniu, czy na stabilizacji znajdują się dławiki, którymi regulujemy szybkość otwierania się i szybkość składania. Możemy to w prosty sposób zmienić poprzez przekręcanie tutaj tych pokręteł. Na każdym pokrętle jest strzałka, czyli jeżeli kręcimy w lewą stronę, zwiększamy, a jeżeli w prawą przykręcamy, zmniejszamy szybkość otwierania. Tutaj mamy siłowniki do rozkładania lancy. Dalej tutaj duże siłowniki, są to siłowniki nurnikowe, one odpowiadają za podnoszenie lancy góra-dół. Te dwa siłowniki połączone są z akumulatorem hydraulicznym, który odpowiada za amortyzowanie całej belki podczas przejazdu przez jakieś nierówności terenu, dzięki czemu zwiększamy wytrzymałość całej belki na uszkodzenie, ponieważ przy gwałtownym przejechaniu przez jakąś nierówność belka polowa ma możliwość opuszczenia się w minimalnym stopniu, podniesienia się. Działa to tak jak amortyzatory w samochodzie. I dalej tutaj jeszcze mamy jeden siłownik, to znaczy ten tutaj. Jest to siłownik odpowiadający za stabilizację hydrauliczną. Jest to stabilizacja wymuszana. Blok hydrauliczny odpowiada za całe sterowanie belką polową.
Na blok hydrauliczny składają się cztery cewki, każda cewka odpowiada za swoją sekcję. Jedna sekcja odpowiada za podnoszenie, druga za stabilizację, trzecia za otwieranie prawej części belki polowej, a czwarta za lewej części belki polowej. Sterowanie blokiem odbywa się, jak tak już wcześniej powiedziałem, za pomocą panelu, który możemy zamontować w kabinie ciągnika w celu łatwego dostępu sterowania całym opryskiwaczem. Dzięki zastosowaniu bloku hydraulicznego wykorzystujemy tylko dwa gniazda hydrauliczne przy ciągniku, czyli do, doprowadzenie oleju i powrót, czyli całe sterowanie odbywa się za pomocą jednej dźwigni w ciągniku. Zanim przejdziemy do zbiornika głównego, opowiem tutaj o tych pięciu filtrach. Są to filtry liniowe. Każdy filtr odpowiada za jedną sekcję belki polowej. Po co te filtry? Te filtry montowane są dodatkowo po to, żeby jeszcze przed samym dojściem cieczy do dysz rozpylaczy przefiltrować tą ciecz roboczą, żeby nie było możliwości, że jakieś zanieczyszczenia zatkają nam którąś z dysz. Jest to dodatkowo właśnie dodatkowa filtracja, a w celu wyczyszczenia tych filtrów odkręcamy dno filtra, czyścimy, przemywamy, zakręcamy. Przejdźmy teraz do głównego zbiornika. Zbiornik w naszych opryskiwaczach jest wykonywany z polietylenu. Jest to w tym wypadku zbiornik o pojemności tysiąc pięćset litrów. Zbiornik w naszych opryskiwaczach wyposażony jest w dwa mieszadła. Mieszadła znajdują się tutaj z tyłu opryskiwacza. Odpowiadają one za ciągłe mieszanie cieczy roboczej w zbiorniku. Są one zamontowane przy dnie opryskiwacza, aby dokładnie mieszać ciecz roboczą, aby nie powstawała piana. Zbiorniki główne opryskiwacza są wyposażone w dwa włazy z sitami. W jednym sicie, w tym większym sicie, zamontowane jest mieszadło sitowe odpowiadające za mieszanie środków ochrony roślin. Oprócz mieszadła sitowego w zbiorniku znajduje się także dysza rotacyjna, która służy do mycia wnętrza zbiornika. Każdy z naszych opryskiwaczy ciąganych, czyli półzawieszanych, jest wyposażony w oświetlenie drogowe służące bezpiecznemu przejazdowi między gospodarstwem a polem, na którym będziemy wykonywać zabiegi agrotechniczne. Są to oczywiście światła kierunkowe, światła pozycyjne, światła stopu. Dodatkowo lampy są jeszcze zamontowane na tablicach w celu jeszcze zwiększenia tej widoczności całego zestawu.
Standardowo oświetlenie łączone z ciągnikiem za pomocą złącza siedmiopinowego. Standardowo w naszych opryskiwaczach na belce polowej rozkładanej hydraulicznie montowane są lampy, które pozwalają nam doświetlić belkę polową podczas prac nocnych. Włączenie tych świateł odbywa się za pomocą przycisku na panelu, który odpowiada za sterowanie całej belki polowej. Nie ma potrzeby dodatkowego układu zasilania, ponieważ jest to realizowane z układu zasilania całego sterownika. Nie musimy prowadzić dodatkowo jakichś kabli czy wtyczek. Jest to prosto i wygodnie zrealizowane za pomocą przycisku na panelu. Aby łatwo było wejść nam do, do opryskiwacza, do e, głównych sit i tak dalej, zrobiony specjalny tak zwany u nas balkon. Mamy tutaj stopnie, dzięki którym możemy łatwo wejść na górę. Wchodzimy na górę opryskiwacza, odkręcamy jeden z dwóch sit. W sicie głównym, czyli tutaj tym z większym włazem, znajduje się mieszadło sitowe, dzięki któremu możemy rozwadniać różnego typu substancje chemiczne służące do ochrony roślin. Pokrywę zamykamy poprzez zakręcenie jedną jak i drugą. Aby rozpocząć pracę, należy złożyć drabinkę. Tutaj mamy specjalny zatrzask służący do blokowania w łatwy sposób drabinki. Z przodu opryskiwacza znajduje się także stopka pozwalająca w łatwy sposób nam e, odstawić opryskiwacz w celu późniejszego łatwego podłączenia go z powrotem do ciągnika, kiedy go będziemy używali. Odbezpieczamy tutaj zawleczkę, wyjmujemy sworzeń, opuszczamy, wkładamy, zabezpieczamy i mamy wtedy stabilnie zabezpieczony opryskiwacz przed na przykład upadkiem przodu. Z przodu opryskiwacza znajduje się także podpórka pozwalająca nam w łatwy sposób dopasować wysokość węży i kabli, które odpowiadają za sterowanie całym opryskiwaczem. Opuszczamy tutaj z przodu śrubę z uchwytem, opuszczamy, regulujemy na żądaną wysokość. Z przodu na balkonie znajdują się także specjalne klucze pozwalające nam w łatwy sposób odkręcić dany filtr. Duży klucz służy do głównych filtrów takich jak ten. Średni klucz służy do filtr mieszadeł, które, filtrów mieszadeł, które znajdują się przy rozdzielaczu, a mały, najmniejszy klucz służy do o, filtrów liniowych znajdujących się z tyłu opryskiwacza. Robimy to poprzez odkręcenie motylka.
Odkręcamy, bierzemy klucz, wkładamy motylek, zakładamy na filtr i w łatwy sposób możemy to odkręcić i z powrotem dokręcić. Klucze są cały czas dostępne przy opryskiwaczu, nie musimy pamiętać, by je zabrać ze sobą, jeżeli mamy jakieś zanieczyszczenia w filtrach, które przydarzą nam się w czasie pracy. Klucze są cały czas z opryskiwaczem, więc nie ma możliwości, byśmy o nich zapomnieli. Tutaj znajdują się także uchwyty na węże hydrauliczne, pozwalające nam po odstawieniu opryskiwacza zabezpieczyć te węże, by nam się nie zabrudziły. Zaprezentuję teraz system napełniania zbiornika poprzez szybkozłącza. Jest to powszechnie używane szybkozłącze. Podpinamy to w ten sposób. Zapinamy tutaj przy zaworze trójdrożnym. Zawór w tej pozycji jest zaworem odciętym. Aby napełnić zbiornik, musimy przesterować zawór w stronę zbiornika. Wtedy tym wężem zostaje podana ciecz do opryskiwacza. Należy teraz odkręcić ciśnienie wody. Teraz pokażę, w jaki sposób możemy napełnić dodatkowe zbiorniki, takie jak zbiornik do mycia rąk, czy też zbiornik na czystą wodę do płukania układu. Jeżeli w tym wężu znajduje się cały czas podawane ciśnienie wody, możemy zamknąć je poprzez przesunięcie pokrętła zaworu na środkową pozycję. Odkręcamy dany zbiornik. Używając tego węża kładziemy go do środka i przesterowujemy zawór w tą stronę. Następuje napełnienie zbiornika. Jeżeli chcemy zatrzymać, przekręcamy na pozycję środkową, wyjmujemy wąż, przekładamy do drugiego zbiornika, kładziemy do środka, odkręcamy. Gwarantuje to nam to, że nie, nie zostaniemy oblani wodą. W szybki sposób możemy napełnić przy, e, zbiorniki przy użyciu jednego węża. Po napełnieniu zakręcamy. Możemy ponownie także przesterować zawór do na, w celu napełnienia zbiornika głównego. Wyciągamy wąż, wpinamy tutaj specjalny uchwyt, zakręcamy zbiorniki. W celu ułatwienia odczytu w naszych miarkach pływa tutaj, jak widać, czerwona kulka, która w prosty sposób pokazuje nam, ile cieczy zostało w zbiorniku. Po zakończeniu procesu napełniania w celu odcięcia zasilania wody przekręcamy zawór na pozycję środkową i odkręcamy zasilanie.
Pewnym rozwiązaniem, które zastosowaliśmy w naszych opryskiwaczach, jest poziomica. Służy ona do wypoziomowania nam opryskiwacza, aby cała woda, która znajduje się w zbiorniku głównym, miała możliwość zejścia. I to też nam gwarantuje odpowiednie rozłożenie masy całego opryskiwacza. Mamy tutaj elektryczny rozdzielacz. Tutaj jest główna sekcja odpowiadająca za doprowadzanie cieczy roboczej do belki polowej. Tutaj mamy rozdzielacze odpowiedzialne za inne funkcje opryskiwacza, to znaczy włączenie mieszadła sitowego, włączenie mieszadeł w zbiorniku, a także włączenie mycia częściowego układu, czyli mycia na przykład zbiornika. Przy opryskiwaczu znajduje się główny zawór, jest to zawór trójdrożny, który odpowiada nam za to, czy w danej chwili będziemy używać opryskiwacza do pryskania, czy będziemy chcieli na przykład umyć całą instalację opryskiwacza. I tak, tutaj mamy pokrętło. Pokrętło oznacza strzałką w dół, oznacza, że pompa główna, czyli ta pierwsza, pobiera przez filtr ciecz ze zbiornika głównego, czyli z, doprowadzając to tym wężem. Natomiast jeżeli przekręcimy to pokrętło na środek, wtedy oznacza, że zawór jest odcięty, czyli żadna ciecz nie dopływa do pompy. A jeżeli przestawimy w górę, wtedy woda pobierana jest ze zbiornika, który znajduje się tutaj. Jest to zbiornik na czystą wodę do mycia układu. Jeżeli chcemy pryskać rośliny, przekręcamy w pozycję dolną. Jeżeli chcemy opryskiwacz umyć po zabiegu, przekręcamy w pozycję górną i załączamy standardowo wałek. Tutaj na dole mamy zawór spustowy, z którym, dzięki któremu możemy spuścić wodę. Na przykład teraz jest załączona z, ze zbiornika głównego. Z prawej strony opryskiwacza znajduje się dodatkowy kranik pozwalający spuścić nam pozostałą wodę w zbiorniku głównym. Z prawej strony opryskiwacza znajduje się także filtr. Jest to filtr, który odpowiada za czyszczenie cieczy roboczej dostarczanej do pompy, która odpowiada za mieszanie e, cieczy w zbiorniku. Teraz opowiem Państwu o rozdzielaczu. Mamy tutaj w sumie dwa rozdzielacze. Jeden rozdzielacz odpowiada nam za obsługę belki polowej, a ten rozdzielacz obsługuje nam mieszadła.
Więc tak, tutaj mamy pięć sekcji, pięć cewek, które odpowiadają za belkę polową. Belka polowa jest podzielona na pięć sekcji, które możemy w każdej chwili włączyć bądź wyłączyć. Tutaj jest przepływomierz, filtr, cewka regulująca nam ciśnienie, uchwyt funkcji włącz, wyłącz do częściowego mycia, tutaj zawór regulacji ciśnienia i tutaj cewka odpowiadająca za włączenie i wyłączenie rozdzielacza. Górny rozdzielacz jest to rozdzielacz Fermo pięć, czyli stałociśnieniowy, czyli bez względu na to, jeżeli wyłączymy którąś z sekcji rozdzielacza, na pozostałych sekcjach ciśnienie nam się nie zmieni, jest utrzymywana, utrzymywana stała wartość, czyli też i stały wydatek cieczy roboczej. Dolny rozdzielacz służy nam do obsługi mieszadeł, do funkcji mycia częściowego też i po kolei. Zielona dźwignia służy nam do załączenia mycia beczki, żółta odpowiada za mieszadło sitowe, a ta fioletowa odpowiada nam za mycie częściowe. Mieszadła w tym opryskiwaczu chodzą niezależnie, są napędzane za pomocą tej drugiej pompy, czyli mieszadła nie wpływają w jakiś sposób na obniżenie ciśnienia na belce polowej. Mieszadła możemy regulować przy pomocy tego pokrętła. Zwiększając ciśnienie, które jest na manometrze, zwiększamy siłę mieszania cieczy roboczej w środku. Jedyny sposób, jaki możemy odłączyć mieszadła, to jest zakręcenie tutaj tych zaworków. Zaworki te powinniśmy zamykać za każdym razem, kiedy chcemy opłukać układ opryskiwacza, ponieważ dzięki temu nie dolewamy wody do zbiornika, wtedy proces płukania całego opryskiwacza jest dużo szybszy. Tym przełącznikiem możemy włączyć lance bądź wyłączyć. Każdy z kolejnych tych numerów odpowiada za daną cewkę na rozdzielaczu. To jest, patrząc od prawej strony opryskiwacza, najbardziej skrajna część lancy. Możemy ją włączyć i wyłączyć. Potem kolejna część. Trzecia, czyli środkowa, idealnie za opryskiwaczem. Czwarta i piąta część. Tym przełącznikiem zwiększamy bądź zmniejszamy ciśnienie. Zmianę ciśnienia możemy zaobserwować na górnym manometrze, który znajduje się tutaj. Klikając w minus zmniejszamy, plus dodajemy ciśnienia, a co za tym idzie, zwiększamy wydatek cieczy roboczej. Aby wyłączyć całą belkę bez wyłączania wałka W O M, naciskamy po prostu ten przycisk, a mieszadła cały czas w środku w opryskiwaczu pracują i mieszają nam ciecz roboczą. Pod spodem panelu znajduje się głównego panel hydropanel. I teraz tak, mamy tutaj pokrętło, które odpowiada nam za daną funkcję hydrauliki. I tak, teraz świeci nam się czerwona dioda, czyli cały układ jest Wyłączony, zabezpieczony. Kolejno potem, jeżeli przekręcimy w prawo, mamy funkcję rozłożenia prawej lancy, funkcję rozłożenia lewej lancy. Te lance możemy rozkładać oddzielnie przy tych położeniach pokrętła. Dalej rozkładamy i składamy obydwie naraz. Przedostatnia pozycja, czyli podnoszenie góra-dół, regulacja wysokości roboczej belki. A ostatnie, pokręt, ostatnie ustawienie pokrętła jest to stabilizacja. Tutaj niebieski przełącznik odpowiada nam za włączenie bądź wyłączenie świateł doświetlających belkę polową podczas pracy w nocy. Do góry pozycja załączona, w dół wyłączona. Zasilanie panelu sterowania odbywa się za pomocą złącza trzypinowego. Jest to standardowo przez nas wykorzystywane złącze, ogólnodostępne. Przy każdym naszym opryskiwaczu dostają Państwo gniazdo, w które można sobie w łatwy sposób podpiąć pod instalację ciągnika. Wystarczy tylko plus i minus, ponieważ trzeci pin nie jest wykorzystywany. Jeżeli zdarzyłaby się sytuacja, że po podłączeniu tego gniazda nie wyświetla się nic, należy zmienić biegunowość. Szczegółową kalibrację będziemy chcieli pokazać Państwu w kolejnym filmie, gdy dokładnie będzie omówiona cała zasada kalibracji naszego panelu sterowania. Wtedy powiemy, jak ustawić dany wydatek cieczy roboczej, skalibrować cały układ stałociśnieniowy w naszych opryskiwaczach.